Tytuł kolejnego wykładu w dziale wielomiany to równość wielomianów. Na tej lekcji opowiem Ci, kiedy dwa wielomiany są równe. Przerobimy też kilka typowych zadań, które dotyczą własności równości wielomianów. Zapraszam. Rozpocznijmy od definicji. Dwa wielomiany zmienne x są równe wtedy i tylko wtedy, gdy są tego samego stopnia i mają równe współczynniki przy odpowiednich potęgach zmiennej x. Definicję wielomianu, jego stopnia i współczynników wprowadziłem Ci w wykładzie pod tytułem Wielomiany jednej zmiennej rzeczywistej stopnia n. Przykład pierwszy. Przeanalizujmy teraz następujące zadanie. Sprawdź, czy wielomian w od x równa się w nawiasie dwa x minus trzy do kwadratu minus cztery x kwadrat oraz p od x równa się minus dwanaście x plus dziewięć są równe. Przekształćmy wielomian w od x, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia. A minus b do kwadratu jest równy a kwadrat odjąć dwa a b plus b kwadrat. Dostaniemy w od x równa się cztery x kwadrat odjąć dwanaście x plus dziewięć odjąć cztery x kwadrat, co daje minus dwanaście x plus dziewięć. Stwierdzamy, że wielomiany w od x oraz p od x są tego samego stopnia oraz współczynniki przy odpowiednich potęgach zmiennej x są równe. Zatem te wielomiany są równe. Rozwiążmy teraz zadanie zamieszczone w informatorze maturalnym z matematyki od roku dwa tysiące dziesiątego. Zadanie pierwsze. Wielomiany w od x równa się ax razy w nawiasie x plus b do kwadratu i v od x równa się x do trzeciej plus dwa x kwadrat plus x są równe. Oblicz a i b. Rozpiszmy. W od x równa się ax razy w nawiasie x plus b do kwadratu równa się ax razy x kwadrat plus dwa b x plus b kwadrat. A to się równa ax do trzeciej plus dwa a b x kwadrat plus ab kwadrat razy x. Z treści zadania wiemy, że wielomiany w od x i v od x są równe. Zatem możemy teraz, korzystając z definicji równości wielomianów, przyrównać współczynniki przy odpowiednich potęgach zmiennej x. Dostaniemy a równa się jeden, Porównując współczynniki przy x do trzeciej. dwa a b równa się dwa. Porównując współczynniki przy x kwadrat. Oraz a razy b do kwadratu równa się jeden. Porównując współczynniki przy x. Jedyną parą liczb, która spełnia te trzy powstałe równania jednocześnie, jest a równa się jeden i b równa się jeden. Zatem dla a równego jeden i b równego jeden te wielomiany v, v od x i w od x są sobie równe. Zadanie drugie. Dane są wielomiany w od x równa się x do czwartej minus siedem x do trzeciej plus dziesięć x kwadrat minus pięć x plus trzynaście oraz p od x równa się dwa x do trzeciej odjąć cztery x kwadrat plus pięć x plus siedem. Oblicz wartości a i b, dla których wielomian q od x równa się dwa x do czwartej plus dziewięć odjąć a do kwadratu razy x do trzeciej odjąć w nawiasie a plus trzy b razy x kwadrat minus piętnaście x plus trzydzieści trzy równy jest wielomianowi dwa razy w od x odjąć p od x. Aby rozwiązać to zadanie, musisz umieć dodawać, odejmować i mnożyć wielomiany. Opowiadałem Ci o tym w wykładzie działania na wielomianach. Jeżeli jeszcze nie wysłuchałeś tego wykładu, a masz problemy z tymi działaniami, to zachęcam Cię do zapoznania się z tymi tematami. Zapiszmy zatem dwa razy w od x odjąć p od x równe dwa razy w nawiasie x do czwartej minus siedem x do trzeciej plus dziesięć x kwadrat minus pięć x plus trzynaście odjąć nawias dwa x do trzeciej minus cztery x kwadrat plus pięć x minus siedem, co nam daje dwa x do czwartej odjąć czternaście x do trzeciej plus dwadzieścia x kwadrat minus dziesięć x plus dwadzieścia sześć minus dwa x do trzeciej plus cztery x kwadrat minus pięć x plus siedem. To się równa dwa x do czwartej minus szesnaście x do trzeciej plus dwadzieścia cztery x kwadrat minus piętnaście x plus trzydzieści trzy. Ponieważ otrzymany w wyniku tych działań wielomian zgodnie z tematem zadania ma być równy wielomianowi q od x, możemy więc przyrównać współczynniki tych dwóch wielomianów przy odpowiednich potęgach zmiennej x. Dostaniemy w ten sposób układ dwóch równań. dziewięć odjąć a kwadrat równa się minus szesnaście i drugie równanie odjąć w nawiasie a plus trzy b równa się dwadzieścia cztery. Czyli z pierwszego równania a kwadrat równa się dwadzieścia pięć, natomiast drugie równanie a plus trzy b równa się minus dwadzieścia cztery. A kwadrat równa się dwadzieścia pięć, czyli a równa się pięć lub a równa się minus pięć. Natomiast drugie równanie przepiszemy a plus trzy b równa się minus dwadzieścia cztery. Jeżeli teraz a równa się pięć, To podstawiając tą informację do drugiego równania mamy pięć plus trzy b równa się minus dwadzieścia cztery, co implikuje, że b równa się minus dziewięć całych i dwie trzecie. Jeżeli z kolei a równa się minus pięć, to minus pięć plus trzy b równa się minus dwadzieścia cztery, trzy b równa się minus dziewiętnaście, więc b równa się minus sześć całych jedna trzecia. Formujemy odpowiedź. Dwa omawiane wielomiany są równe dla następujących par liczbowych. A równa się pięć i b równa się minus dziewięć całych i dwie trzecie lub a równa się minus pięć i b równa się minus sześć całych i jedna trzecia. Na wykładzie rozmawialiśmy o równości wielomianów. Pamiętasz, skupiasz się na stopniu wielomianów i współczynnikach przy odpowiednich potędze zmiennej x. Przerobiliśmy zadania, w którym, w których korzystaliśmy z definicji równości wielomianów, w tym również zadania z parametrem. Powodzenia na różnego typu sprawdzianach i zadaniach klasowych. Poniżej znajdziesz również zadania testowe dla utrwalenia zdobytej wiedzy. Zapraszam.